Dzień dobry. Zauważyłem jakiś czas temu pewne zmiany w zachowaniach mojego syna, Minso, lat 23. Częściej, zbyt często, zbyt długo brał prysznic, spędzał więcej czasu przed lustrem, zaczął używać dezodorantu, zmienił uczesanie, a więc starał się podnieść swoją fizyczną atrakcyjność. Ale w żaden sposób nie starał się poprawić tego, co powinno być najbardziej atrakcyjne, najważniejsze dla dziewczyn, czyli swoje wnętrze. Dla mnie to zawsze okazja, aby porozmawiać z nim na tematy związane z ludzkimi zachowaniami i przekazać mu trochę wiedzy na temat ludzkiej natury. Otóż nasze zaloty, zachowania miłosne są często związane z oszustwem, z jakimś podstępem, to znaczy staramy się okazać obiektom naszych westchnień, naszych zainteresowań, naszą pozytywną stronę, często ją wyolbrzymiając, nierzadko kłamiąc, a tę negatywną ukryć lub zamaskować. Minso, jak każdy z nas, ma swoje zalety i wady. Do tych drugich należą m.in. lenistwo i bałaganiarstwo. Pytam się więc go nieco prowokacyjnie, czy pokazałby swojej dziewczynie ten bałagan w pokoju i powiedział jej, że nierzadko potrzeba czołgu, żeby rano wytargać go z łóżka. No, oczywiście nie. Zmiany przychodzą nam trudno, łatwo jest nam udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Moja mama często powtarzała, że gdy poznała ojca, ten ukrywał swoje problemy z alkoholem. Tak to często bywa. Chyba bardzo niewielu ludzi w ogóle chętnie przyznaje się do jakichkolwiek nałogów czy problemów spowodowanych przez nasze nie zawsze łatwo poddające się świadomej kontroli wewnętrzne życie. To nie dotyczy oczywiście tylko naszego życia miłosnego, ale także innych sfer naszego życia. Zależy nam na pozytywnej opinii innych ludzi na nasz temat, unikaniu krytyki naszej osoby i naszych zachowań, naszych działań, gdyż to oczywiście generuje w nas nieprzyjemne emocje, ale też może wiązać się z ograniczeniem naszych możliwości zawodowych i społecznych. Zmarły niedawno psycholog i ekonomista, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii Michael Kahneman stworzył teoretyczny model funkcjonowania naszego mózgu. Dwa systemy myślenia. System pierwszy, ten, który nieustannie pracuje, jest szybki, automatyczny, ale mniej precyzyjny. Procesy w nim zachodzące nie wymagają świadomego nadzoru. Większość z nich jest wbudowana, a pozostałe są zautomatyzowanymi wersjami wyuczonych w systemie drugim zachowań i umiejętności, na przykład jazda na rowerze czy korzystanie ze sztućców. Również nawyki podlegają pod ten system. Jest aktywowany za pomocą intuicji i heurystyk, uproszczonych reguł wnioskowania. Używany jest m.in. do szybkiego i automatycznego wyciągania wniosków. Związany jest z pamięcią skojarzeniową. Na przykład obserwujemy jakieś zachowanie i ono wywołuje w nas automatyczne skojarzenia. Ma swoje zalety, gdyż oszczędza energetyczne zasoby naszego mózgu i działa gdzieś w tle, nie przeszkadza nam podczas wykonywania innych zajęć. Możemy więc skupić się na innych aktywnościach. Większość kierowców może oddawać się rozmowie z pasażerem podczas jazdy samochodem. Możemy również rozmawiać w trakcie posiłku. On także odpowiada za nasze bezpieczeństwo. Na przykład kiedy wyczuje dym, zobaczy ruch, usłyszy nietypowe dźwięki czy hałasy, szybko nas o tym poinformuje. Nawet wtedy, kiedy będziemy zajęci gotowaniem czy rozmową ze znajomymi. Niedawno wszedłem w niedozwolonym miejscu na ulicy, niemalże pod koła samochodu. Moja wina. Ten system zareagował jak błyskawica. Cofnął mnie na chodnik po tym, jak jedna noga znajdowała się już na asfalcie. Jest niestety także odpowiedzialny za większość naszych błędów poznawczych, które zniekształcają nasze postrzeganie świata. Jest też i system drugi, wolniejszy, bardziej precyzyjny, bardziej logiczny, rozważny, świadomy, refleksyjny. Wymaga naszej koncentracji. Może zostać uruchomiony przez system pierwszy, który na przykład poinformuje nas o zapachu dymu, a wtedy świadomie zaczynamy szukać jego źródła lub podejmujemy decyzję o wyjściu z budynku czy ucieczce. Uruchomiony może być też motywacją do jakiejś głębszej pracy. Jego mankamentem jest to, że jest energochłonny, a więc nasz mózg zazwyczaj preferuje system pierwszy. W ten sposób oszczędza swoje moce poznawcze. Wracając do Minso i jego próby przekonania do siebie dziewczyny na podstawie wyglądu zewnętrznego. Takie zachowania mają swoje korzyści, gdyż wszyscy mamy tendencję do oceniania ludzi na podstawie tych kilku powierzchownych wskazówek, które do nas docierają, a w dodatku ze sporą pewnością siebie. Więc osoba schludnie ubrana, atrakcyjna fizycznie, elokwentna, potrafiąca w sytuacjach społecznych kontrolować swoje emocje, kulturalna, będzie zazwyczaj oceniana pozytywnie, pomimo tego, że przecież może w ten sposób tylko maskować swoją niekompetencję, niewiedzę czy poważne wady charakteru. Wyciągamy daleko idące wnioski na podstawie niewielkiej liczby wskazówek, gdyż ocenia je zazwyczaj system pierwszy. System pierwszy opiera się na emocjach, automatycznych reakcjach, przyjmuje informacje na wiarę, skupia się na tych danych, które widzi lub słyszy. Dlatego często polegamy na opiniach innych ludzi bez sprawdzania ich wartości merytorycznej, zgodności z rzeczywistością. Pod moim wcześniejszym filmem o maseczkach jakiś Polak zamieszkały w Korei, nie znam człowieka, napisał, że te maseczki to przecież żadna filozofia. Wystarczy zapytać Koreańczyków, a oni nam powiedzą, dlaczego je noszą. To właśnie ten system pierwszy. Znaczna część informacji na temat Azjatów, jaka do nas dociera, jest generowana przez ten system. Słyszeli Państwo zapewne nieraz, że zakłopotani, zawstydzeni Azjaci śmieją się, a przy okazji zakrywają usta ręką, prawda? Ja również.
To oczywiście nie byli Azjaci, a Europejczycy i Amerykanie. Słyszeli Państwo też wielokrotnie, że ktoś doskonale poznał jakąś kulturę, gdyż od tylu i tylu lat mieszka w takim a takim kraju. Od ponad 50 lat mieszkam, pracuję, spotykam się z ludźmi, spożywam posiłki w jakimś pomieszczeniu, w budynku. Ale zaręczam Państwu, że pomimo tego moja wiedza architektoniczna nie pozwala mi nawet napisać o tak z głowy marnego artykuliku z zakresu tej dziedziny wiedzy. Czy panie salowe, panowie salowi, ich praca jest niezwykle ważna i pożyteczna, ale czy mogą badać pacjentów, wydawać diagnozy, przeprowadzać zabiegi lekarskie, przypisywać lekarstwa, pisać podręczniki medyczne tylko dlatego, że ich doświadczenie pracy w szpitalu sięga kilkudziesięciu lat? Dlaczego więc uznajemy, że długi pobyt w jakimś kraju jest równoznaczny z głęboką wiedzą na temat jego mieszkańców? System pierwszy może być całkiem skuteczny. W końcu nawet Robert Kubica kierował swoim bolidem z wykorzystaniem tego systemu, ale pracował nad tym, wykorzystując system drugi. Musi być więc zasilany rzetelną wiedzą przez system drugi, a to, każdy z Państwa wie, jest zazwyczaj związane z ciężką pracą i wysiłkiem, a nie drogą na skróty. Sami więc Japończycy i Koreańczycy większość swoich społecznych zachowań tłumaczą bardzo nietrafnie. Także dlatego, że automatycznie przypisują sobie pokorę, dobrą wolę i troskę o dobrostan drugiego człowieka, podczas gdy te mniej stosowne, szkodliwe, często nieetyczne racjonalizują. I system pierwszy jest w niewielkim stopniu ukształtowany przez rzetelną wiedzę społeczną typu psychologia, socjologia, antropologia, ale w niemałym przez ich tradycyjne wierzenia, w tym konfucjanizm i silną potrzebę zachowania twarzy. I do tego celu służą Japończykom i Koreańczykom racjonalizacja, wymówki i szukanie w trudnych sytuacjach kozła ofiarnego. Niedawno jedna z osób na X, dziękuję, podesłała mi ten oto materiał filmowy z Japonii.
Komentarz do tego krótkiego filmiku brzmiał: dojeżdżający do pracy Japończycy zachowują pełną szacunku ciszę, szanują przestrzeń osobistą i innych ludzi, przestrzeń osobistą innych ludzi i okazują kulturę zrozumienia, coś takiego. A pod spodem setki pełne zachwytu, uwielbienia dla Japończyków komentarzy. Tak właśnie działa system pierwszy, który potrafi okrutnie zniekształcić nasze postrzeganie i rozumienie świata, zwłaszcza wtedy, gdy nie jest zasilany rzetelną wiedzą. Ten pan, od którego ten film otrzymałem, napisał, że mam zapewne odmienną opinię na temat tej sytuacji widocznej na filmie. Miał rację. Nie wszystko złoto, co się świeci. A do wyjaśnienia tego i wielu innych zachowań Japończyków posłużyć nam może również biologia. W szkole. Na lekcjach biologii, ucząc się na temat mimikry, czyli przystosowania ochronnego zwierząt polegającego w pewnym uproszczeniu na upodobnianiu się zwierząt do siebie, niewiele lub wcale nie mówi się o ludzkiej mimikrze społecznej, a jest ona wszechobecna i często występuje poza świadomością osoby naśladującej lub naśladowanej. Widoczna jest chociażby w ubiorach i fryzurach. Członkowie różnych subkultur często bardzo upodabniają się do siebie. Gangi, rockersi, biznesmeni, politycy, sportowcy, duchowni. Ale występują też inne rodzaje mimikry u ludzi. Przykładowo werbalna. Pamiętam, w 7 czy 8 klasie szkoły podstawowej spędziłem letnie wakacje w Rakoniewicach, małe miasteczko w Wielkopolsce. I po powrocie do Poznania moja mama zwróciła uwagę na coś, czego ja sam nie byłem w stanie zauważyć. Otóż przejąłem akcent charakterystyczny dla mieszkańców Rakoniewic, zwłaszcza tej części podmiejskiej, rustykalnej, gdzie mieszkała moja ciocia, co trochę moją mamę zirytowało. Dzieci naśladują innych zarówno po to, żeby uczyć się od nich, jak również celem nawiązania bliższych więzi. Ludzka skłonność do naśladowania innych lub synchronizacji naszych ruchów ciała z innymi wpływa pozytywnie na nasze interakcje społeczne, relacje, wzajemne zrozumienie, porozumienie, na myślenie i zachowania prospołeczne i kooperacyjne.
Z drugiej strony mimikra społeczna może wynikać z lęków, a w konfucjańskiej Azji również jest silnie utożsamiana z harmonią społeczną i grupową. W kulturach konfucjańskich w Japonii, w Korei wiele zachowań indywidualistycznych, nonkonformistycznych nie jest mile widzianych. Koreańczycy i Japończycy dokonują często słownej i logicznej ekwilibrystyki, jak wspomniałem wcześniej, by w jak najbardziej pozytywnym świetle swój konformizm przedstawić, by dowieść, że wynika on z wolnej i nieprzymuszonej woli, z szacunku, uprzejmości i miłości do swoich rodaków, ale tak naprawdę wynika on w znacznej mierze z grupowego myślenia, charakterystyczne dla ludzi zamieszkujących tę część świata, z potrzeby osobistego bezpieczeństwa i emocjonalnego komfortu, gdyż nonkonformiści od wieków musieli mierzyć się tutaj z krytyką, ryzykiem ostracyzmu, a nawet sankcjami karnymi. Tę fotografię wykonałem kilka dni temu w pokoju bratanka mojej żony. Tak wygląda jego szafa na odzież. Dominuje czarna odzież, plus trochę w kolorze białym. W ten sposób łatwiej mieszkańcom tutaj kraju wmieszać się w tłum, co daje im poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Mimikra ludzka to wzajemne oddziaływanie mechanizmów biologicznych i kulturowych. W tym drugim przypadku może wynikać z poczucia przymusu lub być dobrowolna, zależna od woli. Pamiętam w latach 80. ubiegłego wieku wielu młodych ludzi w Polsce pragnęło identyfikować się z jakąś subkulturą. Była więc subkultura metalowa, punkowa, byli depesze i skinny. Wszyscy ubierali się zazwyczaj inaczej, nosili inne fryzury. Przynależność do nich była dobrowolna. Koreańczycy płci męskiej w wieku 5, 25, 30 lat w zasadzie czeszą się w jeden charakterystyczny sposób, na grzybka. I ten rodzaj fryzury nie jest przypadkowy, ale o tym opowiem w przyszłości. Natomiast ich wybór jest również ściśle związany z konfucjańskimi normami, za których złamanie grożą nieformalne, społeczne, choć już nieprawne, jak to miało miejsce w przeszłości, sankcje. One są tyle nieprzyjemne, że bardzo nieliczne osoby się z nich wyłamują. Identycznie z tym marszem Japończyków na filmie. Większość Japończyków nie zdaje sobie sprawy, jak silnie ich zachowania kształtowane są przez emocje. I to niekoniecznie zawsze te pozytywne. Wielu grupowych zachowań Japończycy uczeni są w szkołach i korporacjach. I później w takiej czy innej formie pojawiają się one często poza szkołą czy korporacją. Jak powiedziałem przed chwilą, taki żołnierski marsz utożsamiany jest z harmonią, przez co spontaniczność, zdrowa, taktowna swoboda zachowań i myśli są często postrzegane negatywnie i dekadencko.
Jakiś czas temu koleżanka mojej żony wysłała do niej wiadomość tekstową z zapytaniem, czy nie wyskoczyłaby na godzinkę z dziewczynami z pracy do restauracji. Zgodziła się, ale ponieważ byliśmy świeżo po obiedzie, powiedziała mi, że tylko dołączy do nich, ale nie będzie nic jadła. Odpowiedziałem, że człowiekowi bardzo trudno jest zrezygnować z posiłku, gdy przebywa w towarzystwie bliskich osób coś jedzących, zwłaszcza w restauracji. Nie bardzo mi dowierzała, ale po powrocie do domu przyznała, że odczuła silną wewnętrzną potrzebę zamówienia jakiegoś posiłku i zjadła go razem z przyjaciółkami. Tak to musiało się skończyć. Nie było to związane z uprzejmością wobec członków tej grupy, a właśnie nieprzyjemnym poczuciem rozstrojenia, desynchronizacji z grupą, bycia odmiennym, jakby poza grupą, na tyle silnym i nieprzyjemnym, że musiała się go pozbyć, zamawiając posiłek. Wspólne jedzenie pogłębia więzi, poprawia nasze samopoczucie, a nawet ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne, co wykazują liczne badania. Jedzenie nas łączy. W biblijnych Ewangeliach możemy znaleźć wiele odniesień do wspólnie przez Pana Jezusa i apostołów spożywanych posiłków. Nawet już po zmartwychwstaniu Pan Jezus ukazał się kilku uczniom na brzegu Morza Tyberiadzkiego i zaprosił ich do przygotowanego przez Niego samego śniadania składającego się z ryb i chleba. Święty Jan informuje, że Pan Jezus upiekł rybę i chleb na żarzących się na ziemi węglach, a następnie przywołał swoich uczniów. Człowiek od zarania dziejów lubił jeść posiłki w towarzystwie innych ludzi, a pozytywne emocje, które nam w takim momencie towarzyszą, są między innymi związane z synchronizowaniem się w takich momentach naszych społecznych mózgów. Jest też mimikra mimiczna, behawioralna, emocjonalna, modowa, nawet kulinarna. Jakże inaczej wyglądamy i zachowujemy się na weselach i na pogrzebach. W zależności od tego, czy znajdujemy się na cmentarzu, czy na sali weselnej, dostosowujemy się emocjonalnie, behawioralnie, mimicznie, językowo, modowo i również kulinarnie do sytuacji. Jesteśmy stworzeniami bardzo społecznymi, a badania wskazują, że mimikra jest kluczową częścią funkcjonowania społecznego. Jest niezbędną częścią naszych umiejętności empatycznych, gdyż pomaga nam zrozumieć emocje odczuwane i okazywane przez innych ludzi, funkcjonując zarówno jako sygnał porozumienia, jak i narzędzie do jego generowania. Użycie tych sygnałów może nastąpić całkowicie poza naszą świadomością, ale może też być używane świadomie i celowo.
Nasza sympatia często wzrasta wobec ludzi, u których doszukujemy się podobieństw do nas. Pomaga nam zbliżyć się do siebie. Przykładowo łatwiej nam nawiązać z kimś porozumienie, gdy dowiadujemy się, że dzieli ta osoba z nami podobne wartości, ma identyczne lub zbliżone zainteresowania, pochodzi z tej samej miejscowości, ukończyła tę samą szkołę i tak dalej. Badania wskazują, że w takim przypadku wzrasta także nasz poziom zaufania do takich osób. W Korei i Japonii przynależność regionalna wciąż odgrywa znaczącą rolę. Jakiś czas temu przechodziłem niedaleko domu w Seulu, w pobliżu siedzącego przy swoim samochodzie mężczyzny, ściętego podobnie jak ja na zapałkę. Spojrzał na mnie, uśmiechnął się i potarł szybko prawą ręką czubek swojej głowy. Uśmiechnąłem się również, mimikra mimiczna oraz oczywiście potarłem czubek mojej głowy. Mimikra behawioralna. Poczuliśmy do siebie sympatię, gdyż ten rodzaj fryzury jest unikany przez Koreańczyków, przez koreańskich mężczyzn, którzy nawet jeśli przedwcześnie łysieją, wolą nosić peruki lub tupet. W Korei bardzo też często możemy usłyszeć pochwały od Koreańczyków, gdy w czymś zaczynamy ich naśladować lub upodabniać się do nich, czasami w bardzo banalnych wydawałoby się sytuacjach czy rzeczach. Często wystarczy powiedzieć komuś, że lubi się kimchi, by na twarzy tej osoby zagościł uśmiech, zwłaszcza kobiet. A niedawno wprawiłem w zachwyt właścicielkę straganu warzywnego, gdy kupując kilka gatunków zielonych warzyw, tutaj popularnych, wymieniłem je z nazwy, wykułem je na blachę. To trochę jakby Koreańczyk, Japończyk lub Taj w Polsce w restauracji poprosił o bigos i białą kiełbasę. Zabawne, sympatyczne, ale też zmniejsza emocjonalny dystans, jaki nas dzieli do ludzi, którzy znacznie się od nas różnią. Od zawsze człowiek odczuwa pewien dyskomfort związany z innością, wygląd zewnętrzny, język, zachowania, zwyczaje, normy itd. A konformistyczni Azjaci tym bardziej. Na całym świecie, gdziekolwiek pojawia się większa grupa Koreańczyków, tam zaraz wyrastają sklepy z koreańskimi produktami, koreańskie restauracje, hoteliki, usługi, a czasami nawet domy publiczne. Sami Koreańczycy jak zwykle często tłumaczą to m.in. rzekomą wyższą jakością produktów i usług koreańskich, ale Koreatown, jak potocznie zwie się takie miejsca, jest ich naprawdę wiele. Przede wszystkim pomagają Koreańczykom zmniejszyć lęki i napięcia związane z niepewnością, z pobytem w nowym i nieznanym miejscu. Moja żona od kilku tygodni przebywa w pracy w Dallas, w Teksasie i przed wyjazdem z Seulu, jak czyni większość chyba Koreańczyków, do walizki załadowała, zapakowała mnóstwo zakupionych w sklepie artykułów spożywczych. Niektórzy Koreańczycy przygotowują sobie nawet taki prowiant przed wyjazdem na wakacje za granicę, co dla nas może wydawać się co najmniej dziwne.
To wszystko na dzisiaj. Jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim patronom, którzy na Patronite wspierają ten kanał. Całą listę patronów wrzuciłem pod filmem. Dzięki Państwu zakupiłem kolejną partię przydatnych bardzo książek, których listę również wpisałem poniżej. Dalekowschodnie Refleksje, Jacek Wachowiak. Do widzenia, do usłyszenia.